W niedzielę Gaudete liturgia słowa jest tak dobrana, aby tę radość podkreślić. I dziś usłyszeliśmy zakończenie pierwszego listu do Tesaloniczan. No pewnie dlatego, że jest tu mowa właśnie o radości, jest ta zachęta, zawsze się radujcie. Jest to najstarsze pismo Nowego Testamentu. Święty Paweł napisał je do mieszkańców Tesaloniki, którzy często tak, z takim wytężeniem oczekiwali paruzji, powtórnego przyjścia Chrystusa, że porzucali normalne życie, pozostając biernymi, no właśnie czekając na, na koniec świata, aż, aż wszystko się spełni. I święty Paweł w tym liście pokazuje, że w życiu chrześcijańskim nie chodzi o taką bierność, o takie nieaktywne oczekiwanie, poddanie się losowi i co ma być, to będzie, ale raczej pokazuje pewną postawę, którą należy przyjąć, aby właśnie z Bogiem się spotkać w dniu Jego przyjścia. I dlatego mówi o tym, że, że to Bóg uświęca całego człowieka i, i ducha, i duszę, i ciało. I to On zachowuje całego człowieka na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wśród tych zaleceń świętego Pawła są te dwa bardzo krótkie. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. I o ile tak ochoczym sercem można obydwa przyjąć, to w realizacji okaże się, że to takie proste nie jest. Jak tu się zawsze cieszyć, jak tu się zawsze radować, skoro życie jest jakie jest. Jak tu nieustannie się modlić, jak trzeba pracować, podejmować obowiązki, spotykać się z ludźmi, z nimi być, no także odpoczywać, no jak tu nieustannie się modlić. I tutaj chyba też nie tyle chodzi o jakąś takie aktywne działanie, czy o takie, czy o takie, nie wiem, śmianie się cały dzień, albo o, o to, aby cały czas, no właśnie rozmawiać z Bogiem, ale bardziej tak żyć w Bożej obecności i mieć gdzieś w sobie tę pogodę ducha, którą radość oznacza. I Paweł dalej wyjaśnia, że tu chodzi o taką też postawę wdzięczności, która pomoże ucieszyć się.
Wdzięczność, czyli nie tyle szukam tego, co złe, szukam braków, jakichś deficytów, ułomności w drugim człowieku, ale jestem wdzięczny za to, co mnie spotyka, za to, co się wydarza. Dostrzegam, że to jest dar, na który no nie zawsze zasłużyłem, często darmowy, a naprawdę piękny. I taka umiejętność dziękowania, taka postawa wdzięczności otwiera mnie na radość, bo otwiera mnie na świat. Już nie jestem tylko zamknięty w sobie, w swoich ocenach, w swoim czasem marudzeniu czy malkontentstwie, ale potrafię popatrzeć na świat trochę szerzej i zobaczyć to dobro, które naprawdę jest dookoła mnie. Może nie spektakularne, może nie jakieś e, widoczne, e, takie, takie bardzo wyeksponowane, ale, ale ono jest. E, I właśnie do takiej postawy wdzięczności za to, co, co dobre dookoła nas, święty Paweł dzisiaj zachęca. E, A ta nieustanna modlitwa to świadomość Bożej obecności, ale też stała otwartość na ducha. To jest to, by ducha nie gasić. Żeby jeżeli mam to przekonanie, że mam jakieś dobre pragnienie, prawdopodobnie z Ducha Świętego, że mam ochotę co, co coś dobrego zrobić, mam ochotę wyjść z miłością do drugiego człowieka, mam ochotę, no właśnie, pokazać też światu Boga, Jego dobroć, żyć miłością, to mam tego nie gasić ani u siebie, ani też u innych. Bo czasem tak jest, że to, co deprymuje najbardziej, to nie tyle doświadczona porażka, co bardziej jakaś krytyka. Po co to robisz? Zostaw to. To jest zupełnie niepotrzebne. Ducha nie gasić. I też nie lekceważyć proroctwa, o czym pisze święty Paweł, czyli właśnie takich Bożych natchnień, które często pochodzą od Boga, ale Bóg, który posługuje się drugim człowiekiem, który właśnie mobilizuje, zachęca, a czasem też upomina. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie. Dobrze te słowa wziąć sobie dzisiaj też na modlitwę, trochę się nad nimi pozastanawiać, ale nade wszystko spróbować wprowadzić w życie. Właśnie poprzez postawę wdzięczności oraz otwartości na ducha, aby dziękować za to, co dostaję, za to, co, co mnie otacza. I żeby nie być malkontentem, narzekającym, deprymującym i siebie, i, i innych ludzi.